Zoo dla dorosłych, część dziewiąta. Starość. Życie to nie bajka. Oprócz rzeczy łatwych, przyjemnych, spotykamy też smutne, trudne i brzydkie. Wszystkiemu trzeba stawić czoła, oswoić, zrozumieć i przeżyć. Zatem dziś słów kilka o starości w świecie zwierząt. Kiedy jesteśmy starzy? Zazwyczaj wtedy, gdy tracimy zdolności reprodukcyjne i nie możemy wydać na świat potomstwa lub przynajmniej go spłodzić. Oczywiście w tym przypadku samce mają nieco lepiej, to znaczy mogą dłużej. Degeneracji ulegają także inne obszary, jak sprawność fizyczna i intelektualna, wydolność, wigor i siła. A, i jeszcze jedno. Można mieć stare ciało i młodą duszę i odwrotnie. Zatem to, kiedy możemy o kimś powiedzieć, że jest w jesieni swojego życia, zależy od gatunku i bagażu genetycznego. Starość niejedno ma imię. Można być starym w wieku jednego dnia i grubo ponad dwustu lat, jak w przypadku wala błękitnego czy rekina arktycznego, który może żyć blisko czterysta lat, że nie wspomnę o niektórych małżach, które potrafią dobić do pięćsetki. Jasno widać, że człowiek, mimo że znajduje się na szczycie łańcucha pokarmowego i uważa się za króla świata, w kwestii długości życia nie ma się czym chwalić. Tym bardziej, że długość naszego życia jest sztucznie śrubowana przez medycynę, różnego rodzaju zabiegi, medytacje i inne wymysły mające doprowadzić nas do tego, by umrzeć zdrowo i jak najpóźniej. Ale czy to ma sens? Ale po kolei. Zacznijmy od tych, którzy goszczą na ziemskim padole najkrócej. Mucha domowa żyje około miesiąca, podobnie jak komarzyca. Jętka jednodniówka, jeśli brać pod uwagę cały cykl życiowy, to kilka miesięcy, a nawet dłużej. Niezwykle sympatyczna ryjówka etruska zaledwie półtora roku i do tego musi non-stop jeść i się ruszać. Generalnie im krócej, tym intensywniej. W przeciągu kilku godzin, dni lub miesięcy trzeba się uwinąć ze wszystkim, wykluć, urodzić, dorosnąć, rozmnożyć i umrzeć. Czas na średniaki, czyli zwierzęta żyjące po kilkanaście, kilkadziesiąt lat. To nasi domowi ulubieńcy, jak psy i koty, zwierzęta gospodarskie, konie, krowy i znacznie dłużej niektóre papugi. Oczywiście nie możemy porównywać długości ich życia z naszym, gdyż to zupełnie różne sprawy. Są nawet specjalne przeliczniki typu rok naszego życia to siedem lat psiego lub jakoś tak, w zależności od rasy i gatunku, pod warunkiem, że to w ogóle ma sens. A na antypodach są ci długowieczni. Do rekordzistów należą ary i kakadu ponad siedemdziesiąt lat, węgorze ponad osiemdziesiąt, orki dziewięćdziesiąt, płetwal błękitny sto dziesięć, najstarszy żółw słoniowy sto siedemdziesiąt siedem lat, jeżowiec z Morza Czerwonego dwieście, wieloryb grenlandzki trzysta dziewięćdziesiąt dwa, a cyprynia islandzka jest rekordzistką pięćset siedem lat. Można ją spotkać w Bałtyku pod warunkiem, że się bardzo głęboko zanurkuje.
Pamiętajcie, że w przypadku zwierząt podaje się zwykle dwie długości życia. W naturze, czyli tam, gdzie mogą czyhać na nie różne niebezpieczeństwa w postaci drapieżników, pasożytów, chorób czy wypadków losowych, oraz w ogrodach zoologicznych i hodowlach, gdzie z kolei otoczone są pełną opieką weterynaryjną i nie tylko, mają zapewniony wysokiej klasy wikt i opierunek. I tak na przykład pingwiny przylądkowe żyją średnio dwadzieścia lat, zaś piratka z warszawskiego zoo dobiła do trzydziestu siedmiu. Znawcami sekretu długiego i spokojnego życia są ci, którzy przesypiają połowę z niego. Czy wiecie, że żółwie, oprócz tego, że zapadają w hibernację, czyli przechodzą w letarg w okresie panowania niskich temperatur, potrafią także zapaść w stan estywacji, czyli jak gdyby to samo, tylko że spowodowane zbyt wysokimi temperaturami. I tak żółw stepowy w takim stanie spędza grubo ponad pół roku, zatem na dwanaście miesięcy jest aktywny mniej niż połowę. Wniosek? Żółwie oszukują i chcąc określić ich prawdziwy wiek, powinniśmy dzielić go na pół. To oczywiście żart. Podobnie postępują lemury karłowate z Madagaskaru. Kolejna metoda na długowieczność to obniżenie tempa metabolizmu i spowolnienie wszystkich procesów życiowych. Dzięki temu nie zużywa się narządów, które mogą służyć znacznie dłużej. Robią tak leniwce, koale, golce, krokodyle, ryby i wiele innych zwierząt. Generalizując, pośpiech zabija i co nagle to po diable. Wiadomo, że niski metabolizm łatwiej osiągnąć w niskich temperaturach, czyli najlepiej być powolnym luzakiem z zimnych regionów świata. A zatem jak żyć? Proste, powoli i w niskiej temperaturze. Broń Boże się nie przegrzewaj, absolutnie nie przejadaj, gdyż nadmiar jedzenia nadwyręża wszystkie układy, nie tylko pokarmowy, zatyka żyły i powoduje szereg niewydolności. Bądź jak rekin grenlandzki, który pływa z prędkością nieco ponad kilometra na godzinę, mało je, funkcjonuje w bardzo niskich temperaturach i może żyć blisko czterysta lat, a dojrzałość płciową osiąga w wieku stu pięćdziesięciu. I jeszcze jedno. Ogromną część naszej energii, której zasoby są przecież ograniczone, zużywa mózg. Zatem wyjaśniło się, dlaczego najdłużej żyjącym zwierzęciem świata, nie licząc gąbek, jest mająca ponad pięćset lat cyprinia, czyli małż. Im mniej energii niepotrzebnie zużywamy na stresujące nas problemy i analizy, tym lepiej. Wystarczy się dostosować i po prostu żyć. Na koniec czas na test z długowieczności. jeden. Oszacuj przewidywaną długość swojego życia, zważywszy na to, ile i co jesz, ile śpisz, gdzie żyjesz i jak bardzo jesteś aktywny. dwa. Czy wolisz być ryjówką etruską czy cyprinią islandzką? Zatem czy stawiasz na jakość czy na ilość? I trzy. Wykreuj samodzielnie istotę, która powstanie z połączenia wszystkich preferowanych cech i zachowań prezentowanych zwierząt. Co otrzymałeś i jaka czeka ją przyszłość? Liczymy na Waszą kreatywność. Do dzieła!